Nawiew to część systemu wentylacyjnego, która jest chyba najbardziej problematyczna. Tak przynajmniej wynika z zapytań, które otrzymujemy od klientów. Jako firma działająca w tej branży otrzymujemy sporo próśb o pomoc w naprawie źle działającej wentylacji. Większość z nich to niestety efekt braku nawiewu lub niewystarczającej jego ilości. Często wynika to po prostu z nieświadomości. Są osoby, które myślą, że wentylacja zaczyna się i kończy na kominach, ale są też tacy, którzy nawiew świadomie pomijają, traktując napływające z zewnątrz powietrze jako wielkie zło, które wychładza pomieszczenia i drenuje kieszeń, windując koszty ogrzewania do niebotycznych wysokości. Czy taka jest prawda? Zapraszamy do wysłuchania odcinka podcastu Akademii DARCO. Podejmujemy szeroko pojętą tematykę wentylacji i ogrzewania. Jeśli chcesz być na bieżąco, zachęcamy do subskrypcji kanału, a po wysłuchaniu odcinka czekamy na Twój komentarz lub pytania. W opisie znajdziesz źródła materiałów, z których skorzystaliśmy. Więcej informacji o tym, czym się zajmujemy, znajdziesz na darco.pl, Facebooku i Instagramie. Wymiana powietrza zanieczyszczonego na świeże z zewnątrz, szczególnie w okresie zimowym, będzie nieść ze sobą koszty, niezależnie od tego, jaki rodzaj wentylacji wybierzemy. Musimy jednak zdawać sobie sprawę, że wentylacja jest nam potrzebna ze względów higienicznych i zdrowotnych. Dlaczego korzystając z wody bieżącej, tą zanieczyszczoną odprowadzamy do kanalizacji? Bo jest ona brudna i nie nadaje się do ponownego użycia. To samo dzieje się z powietrzem wewnątrz budynku. Z czasem jest ono brudne i nie nadaje się do oddychania. Różnica jest taka, że zanieczyszczenia w wodzie bywają widoczne, a tych w powietrzu zazwyczaj nie jesteśmy w stanie zobaczyć. Skoro akceptujemy niemałe rachunki za dostęp do czystej wody i możliwość jej odprowadzania do kanalizacji, to dlaczego konieczność poniesienia kosztów za oddychanie czystym, świeżym powietrzem jest dla nas tak straszliwa? Tym bardziej, że koszty ponoszone z powodu złej wentylacji są dużo wyższe niż wówczas, gdy działa ona prawidłowo. Brak właściwego doprowadzenia powietrza do budynku zazwyczaj objawia się w sposób mało komfortowy, niekontrolowanym nawiewem. Projektując wentylację w budynku, rozmieszcza się urządzenia nawiewne tak, aby powietrze z zewnątrz przedostawało się w niewielkich ilościach w różne miejsca. Dzięki temu jest ono bardzo szybko ogrzane i przede wszystkim dostarczane tak, aby było nieodczuwalne.
Wyobraźmy sobie, że zamiast wielu drobnych nawiewów pojawia się jeden duży strumień powietrza, który wpływa nam nie do kilku, ale do jednego pomieszczenia. Wówczas naprawdę mamy do czynienia z wychładzaniem. Różnica w objętości powietrza, które dostarczamy zaplanowanym nawiewem, a tym napływającym w sposób niekontrolowany jest mniej więcej taka jak między strumieniem wody z kranu, a tym z węża do hydrantu. To właśnie się dzieje, gdy nie mamy zaplanowanego nawiewu, tylko pozostawiamy go siłom natury. Prawa fizyki nie zwracają uwagi na komfort, tylko dążą do jak najszybszego doprowadzenia sytuacji do równowagi. My zaś, ograniczając wentylację w domu do samych przewodów wywiewnych, zaburzamy tę równowagę. Można by powiedzieć, że próbujemy wytworzyć próżnię, bo próbujemy usuwać powietrze z wnętrza budynku bez uzupełniania go z zewnątrz. Gwarantuję, że to się nie uda. Przeznaczeniem wentylacji jest utrzymanie zdrowego mikroklimatu w pomieszczeniach, w których przebywamy. System ten może spełniać rolę tylko wówczas, kiedy jest kompletny, czyli składa się z części wywiewnej i nawiewnej. Co więcej, tylko wówczas, gdy wszystkie elementy systemu są starannie zaplanowane i właściwie rozmieszczone, wentylacja będzie działać tak, jak powinna, czyli nieodczuwalnie. Brak istotnych części systemu zawsze będzie objawiał się w sposób nieprzyjemny dla użytkowników budynku. Dlatego zanim zrezygnujemy z części nawiewnej wentylacji, zastanówmy się, czy faktycznie chcemy zrezygnować z nieodczuwalnego przepływu powietrza na rzecz zimnych podmuchów wiatru z kratki, na przykład w łazience. Jeśli Ci się podobało, zasubskrybuj kanał i kliknij łapkę w górę. Zapraszamy serdecznie na kolejne odcinki. Czekamy na Twoje sugestie i opinie. Do usłyszenia.